Witam Was serdecznie i zapraszam na una ración doble de gramática, czyli na podwójną porcję gramatyki. Dzisiaj porozmawiamy o los verbos, czyli o czasownikach. Zapraszam Was na pierwszą część tego tematu, w którym omówimy grupy koniugacyjne oraz odmianę czasowników regularnych w czasie teraźniejszym, czyli w czasie presente de indicativo. Zapraszam Was serdecznie. W języku hiszpańskim mamy trzy grupy koniugacyjne i o przynależności do danej grupy koniugacyjnej decyduje końcówka czasownika w formie bezokolicznika, czyli w formie podstawowej. I tak, do pierwszej grupy koniugacyjnej będą należały wszystkie czasowniki zakończone na A R. I tu mamy przykład czasownik cantar, czyli śpiewać. Do drugiej grupy koniugacyjnej będą należały wszystkie te czasowniki, które będą zakończone na E R. I tutaj mamy przykład czasownik beber, czyli pić. Natomiast do trzeciej grupy koniugacyjnej będą należały wszystkie te czasowniki z końcóweczką I R. Na przykład escribir, czyli pisać. W języku hiszpańskim czasowniki odmieniają się, a formy czasowników zależą od grupy koniugacyjnej, o której mówiliśmy wcześniej, oraz od osoby, czyli zaimka osobowego. W czasie teraźniejszym, czyli w czasie presente de indicativo, czasowniki odmieniają się w następujący sposób. Czasowniki pierwszej grupy koniugacyjnej, czyli jeszcze przypomnę, czasowniki zakończone na A R, będą odmieniały się w następujący sposób. Ja tutaj podałam Wam przykład czasownika cantar, czyli czasownika śpiewać. Jak odmieniamy, jak będziemy odmieniać czasowniki pierwszej grupy koniugacyjnej? Pierwszą rzeczą, o której musimy pamiętać, którą musimy zrobić, to oderwać końcówkę, tę końcówkę charakterystyczną dla tej grupy koniugacyjnej, czyli końcóweczkę A R. I w pierwszej osobie zamiast tej końcówki do tematu czasownika dodajemy o, czyli w pierwszej osobie liczby pojedynczej czasownik cantar będzie się odmieniał następująco. Yo canto. W drugiej osobie liczby pojedynczej zamiast A R końcóweczki wpisujemy as, końcóweczkę as i mamy tú cantas. W trzeciej osobie liczby pojedynczej zamiast końcówki A R będziemy wpisywać samogłoskę A i mamy él canta. W pierwszej osobie liczby mnogiej zamiast końcówki A R wpisujemy końcóweczkę amos i mamy nosotros cantamos. W drugiej osobie liczby mnogiej zamiast końcówki A R wpisujemy końcóweczkę ais. Tutaj musimy pamiętać, że nad A zawsze będziemy mieć akcent. I mamy formę vosotros cantáis. W trzeciej osobie liczby mnogiej zamiast końcówki A R wpisujemy końcóweczkę an i mamy ellos cantan.
I zróbmy sobie takie szybciutkie podsumowanie. Wszystkie czasowniki pierwszej grupy koniugacyjnej, czyli czasowniki zakończone na A R, w czasie teraźniejszym będą miały następujące końcówki. W pierwszej osobie liczby pojedynczej będziemy mieć końcówkę zawsze O. W drugiej osobie liczby pojedynczej zawsze będziemy mieć końcówkę A S. W trzeciej osobie liczby pojedynczej będziemy mieć zawsze końcówkę A. W pierwszej osobie liczby mnogiej zawsze będziemy mieć końcówkę amos, w drugiej osobie liczby mnogiej końcóweczkę ais i w trzeciej osobie liczby mnogiej zawsze będziemy mieć końcówkę an. I do tej grupy koniugacyjnej, do pierwszej grupy koniugacyjnej należą między innymi następujące czasowniki regularne. Czasownik trabajar, pracować, czasownik bailar, tańczyć, czasownik cantar, śpiewać, czasownik hablar, rozmawiać, czasownik estudiar, uczyć się, studiować, czasownik pasear, spacerować, czasownik buscar, szukać i czasownik cenar, czyli jeść kolację. Przejdźmy teraz do czasowników drugiej grupy koniugacyjnej. Wiemy już, że do tej grupy należą wszystkie czasowniki zakończone na E R. Tutaj mamy przykład czasownika tej grupy koniugacyjnej, tej drugiej grupy koniugacyjnej, to jest czasownik beber. Zobaczmy, jak będą odmieniały się czasowniki należące właśnie do tej grupy koniugacyjnej. O czym musimy pamiętać? O tym, żeby na samym początku oderwać końcóweczkę E R. I tak, w pierwszej osobie, zamiast pierwszej osobie liczby pojedynczej, zamiast tej końcówki E R do tematu czasownika będziemy dodawać końcóweczkę samogłoskę O, czyli mamy yo bebo. W drugiej osobie liczby pojedynczej zamiast końcówki E R dodamy E S, S, czyli tu bebes. W trzeciej osobie liczby pojedynczej zamiast końcówki E R dodamy samogłoskę E, czyli mamy el bebe. W pierwszej osobie liczby mnogiej zamiast końcówki E R dodajemy końcówkę emos, nosotros bebemos. W drugiej osobie liczby mnogiej zamiast końcówki E R dodajemy eis. Musimy pamiętać, że nad E zawsze będzie akcent i mamy vosotros bebéis. I w trzeciej osobie liczby mnogiej zamiast końcówki E R wpisujemy N, czyli mamy ellos beben. I zróbmy sobie takie szybciutkie podsumowanie. Czasowniki drugiej grupy koniugacyjnej, czyli wszystkie czasowniki zakończone na E R w czasie teraźniejszym będą miały następujące końcówki. W pierwszej osobie liczby pojedynczej mamy końcóweczkę O, w drugiej osobie liczby pojedynczej S, w trzeciej osobie liczby pojedynczej końcówkę E. W pierwszej osobie liczby mnogiej mamy końcówkę emos, w drugiej osobie liczby mnogiej końcówkę eis i w trzeciej osobie liczby mnogiej końcówkę n.
A teraz poznajcie kilka czasowników drugiej grupy koniugacyjnej, czasowników regularnych. I mamy tak, na przykład czasownik comer, czyli jeść albo jeść obiad, czasownik correr, biegać, czasownik leer, czytać, czasownik ver, widzieć albo oglądać, czasownik responder, czyli odpowiadać, czasownik creer, sądzić albo wierzyć i czasownik beber, pić. Przejdźmy teraz do odmiany czasowników trzeciej grupy koniugacyjnej w czasie teraźniejszym, czyli wszystkich tych czasowników, które będą miały końcóweczkę I R. I mamy przykład czasownika tej grupy koniugacyjnej, jest to czasownik escribir, czyli pisać. I znowu pierwszym krokiem, który musimy zrobić, zanim zaczniemy odmieniać te czasowniki, to odrzucić końcówkę I R. I tak, w pierwszej osobie zamiast tej końcówki I R do tematu czasownika dodajemy znowu samogłoskę O. I mamy yo escribo. W drugiej osobie liczby pojedynczej zamiast I R wpisujemy S. Tú escribes. W trzeciej osobie liczby pojedynczej zamiast końcówki I R wpisujemy samogłoskę E. Él escribe. W pierwszej osobie liczby mnogiej zamiast końcówki I R wpisujemy imos i mamy nosotros escribimos. W drugiej osobie liczby mnogiej zamiast końcówki I R mamy końcóweczkę I S. I tutaj musimy pamiętać o akcencie. Zawsze będzie akcent nad samogłoską I. I mamy vosotros escribís. I w trzeciej osobie liczby mnogiej zamiast I R wpisujemy N, mamy ellos escriben. I szybkie podsumowanie, czyli czasowniki trzeciej grupy koniugacyjnej będą miały w czasie teraźniejszym następujące końcówki. W pierwszej osobie liczby pojedynczej mamy końcóweczkę O, w drugiej osobie liczby pojedynczej mamy końcówkę S, w trzeciej osobie liczby pojedynczej E. W pierwszej osobie liczby mnogiej końcówkę imos, w drugiej osobie liczby mnogiej końcówkę is i w trzeciej osobie liczby mnogiej końcówkę n. I kilka przykładów czasowników należących, czasowników regularnych należących do trzeciej grupy koniugacyjnej. I mamy tak, czasownik vivir, żyć, mieszkać, czasownik recibir, otrzymywać, dostawać, czasownik escribir, pisać, czasownik abrir, otwierać, czasownik discutir, który ma dwa znaczenia, dyskutować i kłócić się, czasownik describir, opisywać i czasownik decidir, decydować.